Dzień dobry moi kochani, witam Was serdecznie na naszym kolejnym środowym spotkaniu. Dzisiaj mamy 210 live. Porozmawiamy sobie o energii w treningu. Wymienię Wam kilka rzeczy takich istotnych, które na pewno gdzieś w głowach Wam się układają, ale może czasami nie do końca wiecie, jak to wykorzystać albo jak to wyizolować z poszczególnych innych elementów. Opowiemy sobie o energii, o nastawieniu, o ruchu, o emocjach, o łączeniu tego wszystkiego, o naszej naturalnej też energii, o wykorzystywaniu tego i dopasowaniu do konia, o tym, gdzie energia jest w poszczególnych fazach, w których momentach ma największe znaczenie, jak ją podnosimy, czy ją podnosimy, jak to wygląda w zależności od tego, na jakim poziomie zaawansowania jesteśmy. I ogólnie porozmawiamy sobie o różnych elementach i takich praktycznych, bo w poszczególnych ćwiczeniach o wykorzystaniu energii w pracy z koniem. Mam nadzieję, że wszyscy zdrowi, szczególnie osoby, które były na zlocie, bo jak może widzieliście na filmie, nie szczędziła nas pogoda. Mieliśmy wszystkie 4 pory roku z dużą dolewką zimy, więc nasz wiosenny live odbył się naprawdę <laughs> w trudnych warunkach, ale bardzo serdecznie jeszcze raz Wam wszystkim dziękuję i dziewczynom, które były z końmi, bo spisały się super. Konie zachowały się bardzo, bardzo dobrze, mimo naprawdę trudnych warunków, bo był bardzo silny wiatr, deszcz, śnieg, grady, wszystko tam mieliśmy. Z krótkimi odcinkami słońca, były w nowym miejscu większość koni, więc bardzo serdecznie Wam dziękuję i gratuluję. Dziękuję też wszystkim widzom, <laughs> którzy byli i którzy nie zamarzli w czasie tej pracy, bo ja to zawsze, wiecie, chodzę, ruszam się, to jest inaczej, a jak ktoś siedzi i ogląda, jest to bardzo trudne. Ale nie wyszliście, nie zostawiliście nas, byliście z nami przez wszystkie 4 treningi, więc 3 godziny pracy w zimnie. I za to Wam bardzo dziękuję. Obiecuję, że będziemy planować wyjazdy może troszeczkę później, żeby była większa szansa na ciepło, choć zawsze jest to ciężko trafić, no bo my i tak musimy te zloty planować z wyprzedzeniem. Bardzo, bardzo dziękuję Zuzi, która nas zaprosiła, i Iwonie, która jest właścicielką ośrodka Farmy Czerniec, gdzie byliśmy, że nas przyjęła. Było super, jesteśmy bardzo zadowoleni. Dziękujemy i na pewno jeszcze się spotkamy w różnych innych sytuacjach. Bardzo, bardzo dziękuję. I teraz, moi drodzy, bo wiem, że po takim zlocie zawsze gdzieś tam jest chęć myślenie co dalej. Na jesieni mamy kolejne spotkanie.
Wiosna była na górze, jesień będzie na dole. Jak zobaczyłam, jak na dole, to się <laughs> zdziwiłam, że aż tak bardzo na dole, bo chyba już niżej to nie bardzo mogliśmy wybrać, ale w pięknym miejscu u naszej klubowiczki, u Malwiny Ślusarczyk, pojedziemy w Bieszczady i ten zlot będzie 20 września. Oczywiście w przyszłym tygodniu wrzucę Wam jeszcze post z całymi informacjami, bo tam będzie możliwość przejechania wcześniej, zostania trochę dłużej. U Malwiny są miejsca noclegowe, więc moglibyśmy być wszyscy w jednym miejscu. I pojedziemy sobie do latarni Wagabundy, w bardzo fajnym miejscu w Bieszczadach i tam będziemy na jesieni wspólnie i pracować, i się bawić, bo nasze zloty są zawsze, może nie zawsze, ale teraz taki mamy plan towarzysko-szkoleniowy. Myślę, że co jakiś czas zrobimy sobie jeszcze takie tylko towarzyskie, bez udziału koni, żeby nie zawsze był ten element koński, bo od nich też czasami trzeba odpocząć. A na wiosnę mam już plan. Monika może mnie skrzyczy, że już mówię, ale ja mam plan, żeby zrobić pośrodku Polski tym razem, żeby było równo, bo było tak góra, dół. W przyszłym roku zaczniemy od środka. U Moniki Obidowskiej, u naszej trenerki, w okolicach Płocka, stajnia na wypasie znacie ze szkoleń, więc dla wielu osób będzie to znane miejsce. I taki mamy plan zlotowy, czyli na jesień Bieszczady, na wiosnę kolejną środek Polski, okolice Płocka. I to tyle z naszych zlotowych informacji. Jeszcze raz bardzo, bardzo Wam dziękuję. Dla osób, które gdzieś tam mają znajomych, swoich uczniów, czy dla osób, które są w klubie wideo lub live, do 15, przypominam, trwa nabór do klubu premium, do klubu, który właśnie daje szansę dostępu do całej społeczności, przyjeżdżania na nasze zloty, do pomocy takiego stałego wsparcia trenera, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany lub wiecie, że ktoś się tam waha, zastanawia, zapraszam serdecznie, bo kolejna taka możliwość będzie dopiero na jesieni. I to tyle ze spraw informacyjnych. Zaczniemy temat energii. I teraz, moi drodzy, chciałabym chyba zacząć od takiego wyjaśnienia, bo wydaje mi się, że gdzieś to się czasami zlewa. Różnicy między energią a nastawieniem. Dlaczego mi to przyszło do głowy? Dlatego, że często w pracy z koniem mówi się, że ktoś przychodzi z taką złą energią albo dobrą energią. Jedni mówią, a ma dobre nastawienie, złe nastawienie. I gdzieś te dwa pojęcia są ze sobą łączone. A ja bym chciała, żebyście je wyraźniej rozdzielali, dlatego że Mówiąc o energii w treningu, myślimy o energii naszego ciała, o naszym takim zaangażowaniu, o naszej mobilizacji i przygotowaniu do konkretnych ruchów lub mobilizacji w danym ruchu. Czyli raczej mówimy o energii, która jest niska, ja jestem taka, można powiedzieć, no spokojniejsza, czasami wolniejsza w ruchach, nie mam w sobie tej energii, choć czasami przy niskiej energii, o tym sobie będziemy mówić, mogę robić szybsze ruchy na niskim poziomie energii. A może być też nawet naturalna moja energia wyższa, ale to, czy mam wyższą czy niższą energię, to jest co innego, czy ja mam dobre nastawienie danego dnia, czy złe, czy jakie emocje są we mnie. I to się da izolować. Czy ja mam dobre samopoczucie, czy gorsze samopoczucie. Mogę mieć wyższą lub niższą energię. I mówiąc o energii, myślę właśnie i opisując to w książkach, opisując to w fazach, myślimy o takiej mobilizacji i gotowości do działania. Może być wyższa, niższa. Z pozycji neutralnej mogę tą energię podnieść bardziej, mogę podnieść jeszcze bardziej, mogę ją podnieść delikatnie albo mogę ją obniżyć. I to bym chciała, żebyście zwracali na to uwagę, że energia to jest coś innego niż nastawienie do pracy, niż takie samopoczucie danego dnia czy w danym momencie. Każdy z nas ma swoją naturalną energię. I tutaj na ostatnim zlocie, czyli w ten weekend, od wielu osób słyszałam i rozmawialiśmy na ten temat właśnie, że kiedy pracuję z koniem, to to jest takie spokojne, takie ciche. Mimo że używam korekt, że używam większych faz, że robię fale, robię blokady, poprawiam respekt, to to wszystko wygląda w miarę spokojnie. Nie wydaje się, że zużywam przy tym dużo energii, że sama się przy tym zużywam i jest to dosyć ciche. I to wynika właśnie z niskiej energii pracy. To, co Wam powiedziałam przed chwilą, jest takim dowodem na to, że można wykonywać szybkie ruchy, można blokować różne rzeczy, egzekwować różne rzeczy, a równocześnie nie zużywać energetycznie siebie, a jeszcze za jakiś czas, operując tymi elementami, absolutnie nie musi nam się, nie wiem, nie muszą nam się podnosić emocje, jeżeli używamy jakichś korekt czy szybszych ruchów. I my i konie też się tego uczymy i za chwilę sobie o tym powiemy. Więc Wydaje mi się, że łatwiej jest pracować z końmi osobom, które mają naturalną, niższą energię. Dlaczego tak jest? Głównie dlatego, że większość koni jest introwertykami. I nie ma co ukrywać, że one są oszczędne w ruchach. Nie mówię, że wszystkie, no bo wiadomo, że tak nie jest. Ale duża część koni jest introwertykami i osoby, które są na niższej energii swojej naturalnej, łatwiej się dopasowują do koni. Czasami zastanawiacie się, dlaczego tak często ja oceniam konie jako wybuchowce, czyli introwertyki prawopółkulowe. Dlatego, że większość koni jest właśnie wybuchowcami. To są zwierzęta, które oszczędzają energię, a równocześnie zwierzęta, które są ofiarami, które żyją w świecie drapieżników i nie ma się co dziwić, że w wielu tych koniach jest mała pewność siebie, są emocje, stąd tak łatwo i tak dużo koni wpasowuje się w tą wybuchowość. Są i pewne siebie, są i ekstrawertyki, ale jest dużo mniej. Więc jest to główny powód do tego, że tak często oceniamy osobowość wybuchowca, czyli prawopółkulowego introwertyka, wśród której mamy dużo różnych możliwości, bo te cechy, tak jak kiedyś rozmawialiśmy, mogą być na różnych poziomach. Ale główny powód jest taki występowania tej osobowości w takiej ilości, że konie w większości, moim zdaniem 3/4, tak jak jakieś były tam nawet na klubie robiliśmy analizy, robiliśmy ankiety, wychodziło, że prawie 3/4 koni jest introwertykami i duża część z nich jest prawopółkulowa, jest delikatna, jest wrażliwa, jest emocjonalna, stąd jest taka duża ta osobowość. I nasze dopasowanie naszej energii naturalnej do energii konia jest istotne, jest bardzo pomocne, co nie znaczy, że my nie możemy się trochę zmienić i dopasować do konkretnego konia, do jego poziomu energii i za jakiś czas ocenić, czy przypadkiem ta jego energia, która nam się wydawała na początku, wcale nie jest inna, bo to też tak jest. Poznajemy konia, który zachowuje się ekstrawertycznie, który ma w sobie dużo energii, wkłada tą energię w ruch, wkłada tą energię w różnego rodzaju opory, blokady. Oceniamy często jako ekstrawertyka, jako gdzieś tam nawet pewniejszego siebie, a po jakimś czasie okazuje się, że z naszego konia robi się Miły, spokojny zwierz, który wcale nie ma takiej tendencji do ruchu, nie ma takiej naturalnej energii, a to, co się działo wcześniej i to podnoszenie energii wynikało z jego emocji, czasami z jego braku pewności, z jakichś niefajnych doświadczeń. Więc to ocena naturalnej energii każdego z nas i nas, i konia wymaga trochę czasu, szczególnie jeżeli poznajemy konia i patrzymy, co się w ogóle u niego dzieje. Nadmiar energii u konia jest dla nas problematyczny, tak samo jak i za mała energia. Jeżeli mamy tej energii za dużo i ona jeszcze jest związana z emocjami, z szybkością ruchu, to najczęściej staramy się zapanować nad tym przez różnego rodzaju przekierowania tej energii, zmiany kierunku, schematy, na przykład liście, slalomy. Ja nigdy nie polecam czegoś, co się bardzo często stosuje w tradycyjnym treningu, takiego wybiegania konia, szczególnie konia, który na co dzień chodzi po padoku, bo ja rozumiem, że koń ma areszt boksowy i ma niezapewnioną potrzebę ruchu, to wtedy dajemy mu swobodny ruch, ale jeżeli pojawia się energia, pojawiają się emocje, pojawiają się szybkie ruchy u konia, który ma na co dzień normalną możliwość ruchu, to znaczy, że jest to problem relacji między nami i tutaj wybiegiwanie, zużywanie tej energii, żeby konia tylko zmęczyć fizycznie, nic nam nie da, bo ten schemat będzie się powtarzał. Za mało energii u konia też potrafi spędzić sen z powiek i rozumiem osoby, które mają introwertyki, szczególnie lewopółkulowe, pewne siebie, bo prawopółkulowe są końmi, u których nie jest trudno ten ruch uzyskać. Wybuchowce są bardzo przyjemne w pracy, one blokują ten ruch wyraźnie, kiedy są w stresie. Ich stres przymraża, blokuje i zatrzymuje i tą energię, i ruch, i prędkość tego, co wykonują, ale kiedy się odprężają, to ten ruch się uruchamia. Gorzej jest w przypadku lewopółkulowych introwertyków, pewniejszych siebie. Tutaj naprawdę czasami musimy się uzbroić w cierpliwość i szukać rzeczy, które je zmotywują. U jednych to są częste przerwy, u innych jedzenie, u jeszcze innych różnego rodzaju przyjemności, drapania, spacery, cokolwiek, nie wiem, zabawy na drągach. To musimy poszukać i wszystko z umiarem stosować. A co najważniejsze, pamiętać o tym, żeby zadowalać się małymi kroczkami.
I teraz, moi drodzy, zastanowimy się, jak tą energię wyizolować z ruchu. Bo kiedy zaczynacie treningi i swoje, i konia, to bardzo często to jest połączone i w naszych głowach też zlewamy to w jedno. Czyli jak jest wolny ruch w stępie albo jakieś takie wolne przesunięcia, to jest niska energia. Jak koń się zaczyna poruszać szybciej, wchodzimy w szybsze chody, to wtedy myślimy o wyższej energii. Ale wraz z rozwojem treningu uczymy się to izolować i zauważamy, że możemy przyspieszać ruchy konia, czyli na przykład przechodzić do wyższych chodów, wcale nie podnosząc wewnętrznej energii. Wręcz przeciwnie, czasami możemy z kłusa o wysokiej energii, większym zaangażowaniu i mobilizacji, możemy przejść do galopu, który jest na dużo niższej energii, na większym takim odprężeniu i nie zużywa nas tak energetycznie jak ten wcześniejszy kłus. I to jest bardzo ważne, żeby to zauważyć, bo jak będziemy pracować dalej i będziemy pracować na przykład w zebraniu, w zaangażowaniu zadu, w kumulowaniu tej energii, to będziemy robić na przykład przejścia w dół, które na poziomie pierwszym zawsze wiążą się z obniżaniem energii u konia, a już na przykład na poziomie drugim, trzecim czasami będą się wiązały z podnoszeniem energii, właśnie z kumulowaniem tej energii, więc energia i ruch, czy prędkość ruchu nie zawsze muszą iść w tą samą stronę i nie muszą być ze sobą połączone.